Dzięki zbożom o poranku miliardy polskich miasteczek mają bułeczki i chlebek. Pani Magdalena unika białego pieczywa, ale każdy dzień zaczyna od zbożowej kawki z chorągiewką. Pani Grażyna cieszy się, że po świętach okna ciągle jeszcze są umyte. Pan Andrzej obejrzał się na ulicy za panią Magdaleną, ale się rozmarzył. Z korpo Marcina nie zszedł jeszcze wczorajszy kwas, więc nie za bardzo wie, o co chodzi. A Piotrek? Piotrek słucha Rammsteina i ma wszystko w dupie. Znowu pani Magdalena pisze prawo od nowa, na swoim lapku. Proszę, panie Leszku. 10 maja wybierz Polskę Magdaleny Ogórek. Nie pozwól, żeby inni zrobili to za ciebie. Przemów własnym głosem.